Dzień dobry wszystkim. Właśnie zaczęło padać. Dosyć mocno znowu, a właściwie pora deszczowa, co oczekiwać. Więc podejrzewam, że ten deszcz nie będzie długo trwał, chociaż chmura nad nami wisi jakaś. Więc musimy to jakoś przeczekać. Chociaż buty będą nieprzemakalne, damy radę jakoś wydostać się z zewnątrz. No i tak jak mówiłam, wcześniej padało, chwila później już wszystko suche, właściwie małe kałuże zostały. A Laniasty wyciąga PCX-a. Jedziemy coś zjeść, a później mamy jeszcze jakieś...
A no, ale niasty wyciąga, ty.
PCX-a powiedziałam. A później jedziemy, mamy jakieś plany do załatwiania różnych rzeczy. Jesteśmy w znajomym miejscu. Idziemy na pewno zjeść chicken congee. Nasza ulubiona śniadaniowa wersja.
Opcja? No chyba tak. Nie, no nie ma, nie wiem czy ulubiona, ale jedna z ulubionych na pewno.
Ulubiona, tak.
Stajemy jak zwykle i na naszym miejscu i wchodzimy.
Czekaj, ja muszę kaska jeszcze zabrać.
A, to daj.
O.
Ewa kask ściąga.
Ale normalnie fryzurka taka.
Oho, ho, z misiem. Chodź, kochana, chodź.
Dobra, chodź. Zjedzone. Idziemy do motorka, skuterka i będziemy ogarniać nasz plan, który mamy do wykonania na dziś.
Dzisiaj znowu wpadliśmy na kontrolę, zobaczyć, co tu się dzieje u Marcina. Widzę, że prace się posuwają. A, ciekawe, czy plastików nie pali. W razie czego trzeba będzie donieść. Ale nie, tu widzę samo zielony materiał.
Nie, no zobacz, patrz, wyciągam tutaj przy tym leżą jakieś... Cholera wie, co to jest, mam nadzieję, że wiesz, nie benzyny. <laughs> Mogła być niespodzianka.
Ty, no rzeczywiście może coś być niebezpiecznego, ale zauważyłem, że w międzyczasie zbudował już jedną pozycję w swoim zoo. Patrzcie, tutaj takie termitiera. Nie wiem, o, coś tu skacze jeszcze po gałęzi. Może to jakieś nowe zwierzątko, nie wiem, ale tu ma Marcin taką pozycję, gdzie będzie demonstrował termity. No dobra, ale to tak było na wejściu, a my idziemy zobaczyć, co dalej. Prace posuwają. Tu widzę, że lokatorzy jeszcze są. Hello. Tuesday. Ale tam widzę, że się prace zdecydowanie posunęły. I to zaczyna coś wyglądać. To jest chyba co, zagroda dla kóz miała być, tak? Ty słuchaj, a co oni tu robią?
Nie wiem.
Nie wiem, co to jest, no coś suszą.
Coś słodkiego bardzo.
Tak, bo
Bo aż pachnie cukrem po prostu.
pachnie cukrem, no. Może to jest ten, to nie jest mango suszone będzie, czy coś? Nie wiem.
Ty, ale ta zagroda to jeszcze parę dni temu to wyglądała tak sobie, a teraz już wygląda coraz lepiej, tak uważam.
No.
No dobra, oczywiście, to nie jest jeszcze skończone, ale...
Podobają się pracy. A tam widziałeś? Następna tam już stoi, z tyłu za tobą.
Gdzie? A, tam jest coś nowego wygrodzone. Czyli tak, tu będą kozy, tu mają być, jeszcze nie wiemy, dopytamy za chwilę, co tam ma być, ale tu powstaje następny szkielet jakiegoś budynku, który posłuży za schronienie dla zwierząt. Ty, no myślałem, że to wolniej będzie szło, szczerze mówiąc. Uczciwie powiem, myślałem, że może to wolniej będzie szło, a widzę, że idzie.
Dosyć szybko, nie?
Tak.
Sprawnie.
Ale żeby tak naprawdę dobrze ciąć, to muszę schować kamerę.
Proszę, jak udaje, że pracuje, nie? Jedną ręką. Jedną ręką to się może podrapać najwyżej, nie?
Co się dzieje? Tutaj na rejonie, na kwadracie.
Ale, a ty wiedziałeś, że Marcin ma muszelkę?
Jutro można będzie przyjechać
Nie.
Marcin ma muszelkę.
zrobić pomiary pod tą wiatr. Która będzie tutaj.
O Ewa, Ewa, ty to jesteś.
A tutaj jest następna. Nawet dwie ma.
Prawie się wypadło. Prawie gdzieś tam różnicy, ale
Także no, <clears throat> przepraszam, co mogę powiedzieć? Marcin już się napracował. Nie, wymaczetował kilka rzeczy, pewnie zaraz będzie znowu maczetował. Teraz użyje na pewno dwóch rąk.
nie skończę nagrywanie, to wystarczy.
<laughs> Czekaj, czekaj, bo ja cię tutaj nagrywam, no.
Ja wiem, że to nagrywa.
No pokaż. O, o.
Jednak je...
A masz ty wstrętny wrogu!
Hej.
A fuj, a fuj!
Trzymaj. Daj, ja też mogę.
Nie.
O, widzę, że Ewa też się zabiera za robotę.
To jest ostre narzędzie. To jest ostre narzędzie, może sobie krzywdę zrobić.
Dzieciom nie wolno. A to nie jest miętka? Nie.
No daj jej, daj jej, niech się pocieszy.
Bazylia też nie. O Jezu. No zielonym rzuca we mnie.
Bo ci się krzywda stanie.
Boże. Jezu, on zielony do mnie rzuca, patrz.
Się zachowuje jak Michał prawie.
Zepsuli mi cegłę.
To nie byłam ja.
Ewa,
O, no i co?
Daj.
Miałaś szansę.
Dawaj. Ej!
to nie tak. Ewa ci pokaże, jak to się robi.
To nie tak, panie dziejku.
Masz kosę? A nie masz tej?
Tak, mam kosę, dlatego używam
A nie masz kosy?
Tak, mam taką, mam
No,
O,
też kosiarkę.
ale wiesz co, no to rzeczywiście to jest trochę... Ty, <laughs> ale rzeczywiście to jest takie trochę ha, ha, ha. To patrz, hop. Ej, ślimaka mam. Chcesz?
Nie.
Mówiłeś, że lubisz.
Nie, nigdy nie lubiłem tego.
Nie?
co ty robisz, kobito?
Ślimaka. Ślimak. Ty, naprawdę jest. Masz. Chcesz?
Kochana, zwalniam cię.
Nie, to się nie nadajesz do roboty.
Zwalniam cię.
Weź kosę, a weź kosę. Nie masz kosy? Kosa jest lepsza.
Kombajn mam nawet, wiesz?
No mówię, Marcin ma bardzo ładną działeczkę, dosyć dużą. Z drugiej strony działki jest taka okolica, jakiś dobry hotel tutaj jest z tej strony, z tego co wiadomo. Tak wygląda, że to jest cisza i spokój tak naprawdę. Miejscowa fajna. Trochę ruch jest na drodze, jedyne co. To znaczy się, że ludzie się tutaj przemieszczają w różne strony. Ale jakie ładne kwiaty tutaj mają.
Ciężko to uwierzyć, ale Marcin to tak chce nas przekonać, żebyśmy tu zostali, że nawet zaoferował nam nocleg w Babalu.
Tak.
Więc oglądamy.
Tutaj nie patrzę, bo to jest zabrane pościel.
Oczywiście tu jest nieposprzątane jeszcze, także my to w tej chwili oglądamy sobie, proszę bardzo. Living. O, ci, co nie widzieli, to mogą zobaczyć. A takie miejsce do posiedzenia po prostu. A balkon. Dobra, co my dalej mamy? Idziemy sobie dalej. Aha, tu mamy pokój ze łazienką. Tak to wygląda mniej więcej. A biurko jest do pracy. Wyjście pewnie na kolejny balkon, jak się znam na polityce. Aha, no i widok na jakieś tam domy i inne rzeczy. A blisko centrum. No ma to swoje zalety. Zaraz będziemy już poza kamerą rozmawiać na temat
Jeszcze, o, zamiast
dziwne i ulotne. A lustro, łazienka. Luksusów to tu nie ma, ale ciepła woda jest.
no jest wszystko, ale to jest przepiękna, rustykalna łazienka.
Jak to się... Aha, tutaj.
To zamknę.
Ze wskazaniem na rustykalna.
Nie, na łazienkę. Widzicie. Bardzo. I tu jest, proszę bardzo.
No.
A, to jest takie gniazdko miłości bym to nawet określił.
No tak, zależy czego kto oczekuje, prawda? Ale jest. Wszędzie szafa, lustro, biurko,
Aha. No i daj, co mamy?
Szafa, lustro, biurko.
coś tam zawsze jest.
No.
A mamy co? Kuchnię. Uhu, ciemno w tej kuchni.
Jajówę można zrobić, nie?
Po to, żeby nie patrzeć na to, co jesz. I tutaj proszę bardzo, lodówka, nówka sztuka,
A czekaj, jest jedno krzesło.
O, nówka sztuka Kambodża tam stała.
nieśmigana. Nie Kambodia, tylko to są soda water.
Aha, no.
A, to.
Ej, widzisz, ej, ale no.
Woda sodowa. I zamrażalniku, no, zapasy spożywcze.
No to nie zaglądam.
Nie, nie, to można zajrzeć oczywiście.
A jest ten, krzesełko jedno masz, nie?
No i oczywiście Wi-Fi. Szybkie, błyskawiczne.
Tu masz drugie, stoi w drugim pokoju, kochanie.
Tak, dobre jest?
Jest dokładnie takie samo jak mam u siebie na chacie. Jak korzystam, a tu jeszcze
No.
Kolejny pokój.
dodatkowo jest wzmacniacz sygnału.
A jakie do spania po prostu.
Że jest jeszcze lepiej, jeszcze szybciej.
No dobra.
No i to jest, no i proszę.
I powiedz, jakie koszta?
I kolejna łazienka oczywiście.
Prąd, woda.
Nie mam pojęcia, no zależy jak zużywacie.
No to bardziej drzwi pokazuje niż łazienkę.
No. Woda to prawie nic, tam, a prąd <laughs> zależy, jak jedziecie na cały czas na airconie, no to tam pewnie parę dolarów będzie.
No mówię, luksusów nie ma, ciepła woda nie jest.
No.
Przekimać się da.
Jesteśmy do oto takiego miejsca. Pan nam przygotowuje jedzenie, a w międzyczasie chciałam pokazać bardzo szybko menu, czyli menu, które nie ma niebieskich, chciałam powiedzieć, nie ma normalnych literek, tylko ma swoje ślaczki, ślimaczki. Oczywiście po obrazkach musieliśmy wybierać, co chcemy zjeść. Pan nam przygotowuje w tej chwili. No i czekamy. Prawdopodobnie musimy poczekać jeszcze chwilę, ponieważ to nie jest takie szybkie przygotowanie wszystkiego, żeby było na świeżo zrobione.
Idź popatrz, jak przygotowuję, kochanie.
Ja idę zobaczyć, żurawia zapuścić do pana. A wybraliśmy sobie właśnie makaron i jeszcze
Okulary na ziemi.
wybraliśmy dodatkowo jeszcze to, a to jest węgorz.
Węgorz.
Węgorz. A pan się schował za ladą.
Za kontuarem, jak niektórzy wolą.
Tak, za kontuarem. A taki jest malutki, że go nawet prawie nie widać za tego.
Jest.
No to właśnie pan... A ty dostałeś sałatę, patrz. Pan przynosi wszystkie dary.
Sztućcie.
I mamy tak. Zacznę od tej strony. Makaron z warzywami. Węgorz. Warzywka. Chłopaki sobie wzięli po surowej wołowince. Sos. Jaki to sos jest? Jak?
Prahok.
Aha.
Prachok.
I mięsko. Jest tam
No, flaki to są, kobito.
Proszę. No to smacznego.
Smacznego.
Zmuchamy. Tutaj to już byliście, ale pewnie nie w nocy. Mówię, tu jest taka miejscóweczka. No w dzień gorąco, ale teraz jest całkiem przyjemnie. Jest wiaterek taki chłodny. Jesteśmy właściwie przy rzece, a nawet nie właściwie, tylko dokładnie przy rzece, bo za tymi drzewami tutaj już, nie wiem, czy je będzie widać, jest rzeka. No jest w tym hotelu, w którym jesteśmy, taki taras. Siem Reap jest tam zaraz rzut beretem, bo to naprawdę daleko nie jest. No i tu takie miejsce, szczerze mówiąc, trochę niewykorzystane, tak bym to określił, bo nie wiem, niby jakąś sztuczną trawę tu położyli, ale właściwie nie wiadomo po co. Kafelki, tam jakiś stół, też nie wiadomo po co. Tu w tym małym domku żyje sobie jakiś pan, taki starszy emeryt. Żyje już dosyć długo, mówię, że chyba kilka lat tutaj mieszka. No i tak naprawdę to w tym miejscu to jest co? No tylko taki stolik, krzesełko i palarnia tak naprawdę, bo widziałem, że tu ludzie schodzą się na papierochy po prostu, tak? Żadne rewelacyjne miejsce, ale jak pomyśleć o tym, to tak naprawdę gdybym miał takie w domu, to bym chyba nie narzekał, tak mi się wydaje. Siem Reap nocą. Idziemy podglądać Ewę. A ty co, kobitko? Co tu robisz?
<laughs>
Niespakowana jeszcze?
No już prawie.
Co to za porządki są?
Wiesz co? Za dużo mam tyle rzeczy.
Za dużo masz rzeczy?
No.
Jak się lata po sklepach i kupuje, to się ma tyle rzeczy właśnie.
Wiesz co, i to jest ciągle za dużo i wolałabym mieć mniej.
O, słuchajcie, mamy tyle rzeczy, że to się w głowie nie mieści. No pakujemy się, pakujemy, bo opuszczamy ten hotel, prawda?
Tak.
Wystarczy, co za dużo, to niezdrowo. Wyniesiemy się, bo już dość.
No.
Także mówię, w tej chwili jeszcze się zabieramy za pakowanie. Nie wiem, czy będziemy już coś jeszcze jeść, chodzić zjeść, czy coś tam. Ale na razie jesteśmy w trakcie pakowania. Także myślę, że potrzebuję do tego zdecydowanie dwie ręce, bo jedną będzie mi ciężko to zrobić. My już popakowani. Skuterek zostawiamy dzisiaj samotnie pod hotelem. A sami idziemy się przejść po prostu. Idziemy się przejść, coś kupić, bo jak wiadomo, po robocie to się nagroda należy. Tak, Ewuniu?
Tak, jajko niespodzianka będzie?
Jajko niespodzianka? Tak, na pewno jajko niespodzianka.
Kolanka, prezenty.
Pewnie będą lody.
Red, red, please. Tak.
Lody?
Lody oczywiście, tak.
Kalipso?
Kalipso lód jest, widzisz?
<laughs> Widzę. No ale jaka duża kość tego lodu, nie?
No. Czekaj, niech ja tu wypatrzę, gdzie się to...
No i fajną rzeczą jest to, że można wszędzie, dosłownie wszędzie płacić telefonem.
Nie wiem.
Nie, no, no.
No, no, no. That's right. Cold enough. Ewy walizka to sfatygowana troszkę jest, ale to jest mało istotne. Grunt, że spakowana. Także teraz, drodzy Państwo, Ewunia i ja, co robimy? Będziemy się z Wami powoli żegnać, bo już idziemy odpoczywać po prostu.
A jutro uciekamy dalej.
<laughs> Jak zwykle. A co później?
<laughs> Nie wiemy.
Nie wiem. Coś tam się będzie działo.
Coś się będzie na pewno. Do zobaczenia.
Dobranoc.